Cavaliada to konie, Cavaliada to jeźdźcy, Cavaliada to wyposażenie zarówno i koni, jak i jeźdźców, ale to także jest sprawa związana z żywieniem, dobrostanem. I w tym roku chciałbym Państwa zapewnić, że produkty zgłoszone do Złotego Medalu Międzynarodowych Targów Poznańskich obejmują zakres, który dotyczy zdrowia koni. W tym roku te produkty zarówno służą do ochrony i zdrowia koni, które uległy wcześniej kontuzji, różnego typu urazom lub wymagają po ciężkiej, wytężonej pracy pewnej rekonwalescencji. Natomiast także w produktach możecie Państwo spotkać i zobaczyć, że są takie, które służą już naprawdę leczeniu, to znaczy się tych urazów, które są związane z przewodem pokarmowym, z trawieniem, a więc choroby żołądka, dwunastnicy, które także u koni występują. I te produkty uzyskały jakby akceptację i stanęły do konkursu, aby uzyskać złoty medal Międzynarodowych Targów Poznańskich. Gratuluję tym, którzy do konkursu stanęli oraz takie wyróżnienia otrzymali.